Andrzej Kohut, witam w podcaście po amerykańsku. Niestety po kolejnej długiej przerwie, ta przerwa miała jednak swoje istotne uzasadnienie. Pracowałem nad kolejną, drugą już książką. Ta książka jest już na ukończeniu, najprawdopodobniej trafi do księgarni gdzieś w okolicach października, w związku z tym już teraz zachęcam, żeby jej wypatrywać, żeby być może wcześniej przeczytać moją pierwszą książkę Ameryka, Dom Podzielony. Tyle tytułem wstępu, wytłumaczenia się i reklamy, a tematem dzisiejszego odcinka oczywiście ustawa zawierająca pomoc dla Ukrainy, amerykańska ustawa, jedna z czterech, oprócz tego jeszcze ustawa z pomocą dla Izraela, dla Tajwanu i czwarta ustawa zawierająca szereg różnych zapisów, między innymi ten dotyczący koniecznej sprzedaży TikToka bądź zakazu TikToka w Stanach Zjednoczonych, ale TikTokiem zajmiemy się przy innej okazji. Tym razem tematem będzie oczywiście pomoc dla Ukrainy, która była w przygotowaniu od kilku miesięcy, od ponad pół roku amerykański kongres starał się ją uchwalić. Problemem była Izba Reprezentantów, problemem był Mike Johnson, który jako speaker nie chciał podnieść tego tematu do głosowania. Co się stało? Co się zmieniło? Dlaczego ta ustawa w ostatnich dniach przeszła najpierw przez Izbę Reprezentantów, a potem przez Senat i w momencie, kiedy to nagrywam, czeka już tylko na podpis Joe Bidena? O tym właśnie w dzisiejszym odcinku po amerykańsku. Zapraszam do słuchania. Temat speakera Mike'a Johnsona poruszałem już w podcaście po amerykańsku nie raz i może dlatego niektórym może on się wydawać nudny, ale cóż poradzić, w kwestii ustawy pomocowej dla Ukrainy to właśnie Mike Johnson jest centralną postacią dramatu. Gdyby nie to, jaka jest jego pozycja polityczna, gdyby nie to, z jakimi wątpliwościami musiał się on mierzyć, prawdopodobnie ta pomoc dla Ukrainy mogłaby dotrzeć ze Stanów Zjednoczonych szybciej. Oczywiście wszystko zaczęło się w 2022 roku jesienią podczas wyborów połówkowych. Republikanie przejęli kontrolę nad Izbą Reprezentantów, ale nie było osławionej czerwonej fali, nie było wielkiego republikańskiego zwycięstwa, było zwycięstwo nieznaczne i w związku z tym również nieznaczna przewaga republikanów w Izbie Reprezentantów. Speakerem został Kevin McCarthy, co nie wydarzyło się od razu. Potrzeba było kilkunastu głosowań i ogromnych ustępstw ze strony McCarthy'ego, które z kolei wzmocniły radykałów w Izbie Reprezentantów i dały im narzędzia do tego, by odwołać McCarthy'ego w momencie, kiedy przestanie on spełniać ich oczekiwania. I to właśnie się wydarzyło jesienią 2023 roku. McCarthy nie zajął się kwestią pomocy dla Ukrainy, chcąc najpierw przegłosować prowizorium budżetowe. To prowizorium budżetowe przegłosowane razem z demokratami w październiku 2023 roku kosztowało go posadę i w ten sposób sprawa pomocy Ukrainie znalazła się w zawieszeniu. Po wielotygodniowych bataliach nowym speakerem został mało znany Mike Johnson, którego pozycja wydawała się jeszcze słabsza niż wcześniej i tak już słaba pozycja Kevina McCarthy'ego, a kwestia Ukrainy przez kolejne miesiące miała nawiedzać Izbę Reprezentantów, miała nawiedzać amerykański Kongres. Pojawiały się kolejne pomysły, w jaki sposób doprowadzić wreszcie do przegłosowania tych dziesiątków miliardów, które mają zasilić Ukrainę. I takim pomysłem na to, w jaki sposób to przepchnąć, była między innymi połączenie tej ustawy z kwestią reformy imigracyjnej. Pamiętamy tamtą batalię, pamiętamy negocjacje w Senacie, które doprowadziły do ukształtowania ustawy, która później nie została nawet w ogóle głosowana w Izbie Reprezentantów. Centralnym problemem, który sprawił, że tak długo przyszło nam czekać na to głosowanie, była oczywiście słabość spikera Johnsona, słabość polegająca na niewielkiej przewadze republikanów w Izbie Reprezentantów, której to przewagi w wielu przypadkach de facto nie było, bo dzisiaj Partia Republikańska jest podzielona, zwłaszcza w Izbie Reprezentantów widać to bardzo wyraźnie, na taką partię post-trumpistowską i tą jeszcze przedtrumpistowską. Nie wchodząc zbyt głęboko w szczegóły, te skrzydła nie dogadują się ze sobą najlepiej i w sytuacji, kiedy bardzo radykalny margines mógł blokować rozmaite rozwiązania w Izbie Reprezentantów, mieliśmy w efekcie pat, który nie pozwalał przegłosować tej pomocy dla Ukrainy, ale nie tylko jej, bo problem dotyczył również chociażby ustaw budżetowych. To było ogromne zmartwienie ze strony Johnsona. Po drugie, Johnson musiał się spodziewać w każdym momencie niemalże, że zostanie odwołany, tak jak został odwołany jego poprzednik Kevin McCarthy. I wiedząc, że to odwołanie może przyjść w każdej chwili, ponieważ wystarczy jeden kongresmen, który złoży wniosek o jego odwołanie, Mike Johnson musiał postępować bardzo ostrożnie. W związku z tym było jasne, że skoro na stole jest kilka istotnych ustaw, przede wszystkim budżet Stanów Zjednoczonych na ten rok, Johnson nie zaryzykuje swojej posady głosowaniem nad pomocą dla Ukrainy, dopóki kwestie budżetowe nie zostaną uporządkowane. I porządkowanie tych spraw budżetowych, kolejne prowizoria budżetowe, wreszcie właściwe ustawy budżetowe, to wszystko zajęło czas aż do marca tego roku. I w tym to czasie głosowanie nad kwestią pomocy dla Ukrainy w Izbie Reprezentantów wydawało się niemal zupełnie niemożliwe, bo zarówno głosowanie nad pomocą Ukrainie, jak i nad ustawami budżetowymi to było ryzyko. Johnson, żeby głosować i nad jednym, i nad drugim, musiał polegać na głosach demokratów, musiał ryzykować kolejny spór z radykałami wewnątrz własnej partii i musiał ryzykować utratę stanowiska. Utrata stanowiska przez Johnsona w sytuacji, kiedy nie było uchwalonego budżetu, byłaby nie tylko jakby problematyczna z perspektywy jego politycznej kariery, ale też w pewnym sensie nieodpowiedzialna z punktu widzenia takiej odpowiedzialności za państwo. Oznaczałoby to chaos i potencjalny shutdown, zamknięcie amerykańskiego rządu w sytuacji, kiedy nie byłoby spikera w Izbie Reprezentantów. Więc chcąc uniknąć takiego scenariusza, Johnson po prostu musiał skupić się najpierw na kwestiach wewnętrznych, na kwestii amerykańskiego budżetu. Ta słabość pozycji Johnsona dyktowała jeszcze jedną kwestię. Johnson, aby przegłosować budżet, ale później, żeby przegłosować również ustawę dotyczącą pomocy Ukrainie, musiał polegać na demokratach. Musiał polegać na demokratach w Izbie Reprezentantów i wiedzieć, że te poparcie zostanie mu udzielone w kluczowym momencie, że nie dojdzie do kompromitacji, w której on zdecyduje się głosować nad pomocą dla Ukrainie i ta ustawa upadnie, ponieważ republikanie sami ją utopią. Że ta pomoc była niezwykle potrzebna, obserwowaliśmy to już na wcześniejszych etapach, jeszcze przed ostatecznym głosowaniem nad tym pakietem ustaw zawierającym również pomoc dla Ukrainy, ponieważ te ustawy mogłyby się nie wydostać nawet z Rules Committee, takiej bardzo wpływowej komisji w Izbie Reprezentantów, która między innymi decyduje o tym, co trafia pod głosowanie. Ta komisja zazwyczaj jest zdominowana przez polityków lojalnych wobec kierownictwa partii, która aktualnie ma większość, więc nie stwarza większych problemów. Ale, i tu wracamy do tematu słabości i podziałów w republikańskim obozie, Kevin McCarthy, żeby uzyskać nominację na spikera Izby Reprezentantów w ramach rozmaitych ustępstw, zgodził się wpuścić do tegoż Rules Committee takich kongresmenów, którzy lokują się na skrajnym skrzydle Partii Republikańskiej, jak na przykład Chip Roy, którzy dzisiaj wykorzystują tą swoją pozycję w Rules Committee, żeby blokować najrozmaitsze przedsięwzięcia ustawodawcze. Tak mogło być i w tym wypadku. Te ustawy trafiły pod głosowanie tylko dlatego, że obecni w tej komisji demokraci zagłosowali wraz z częścią republikanów i pozwolili, żeby ta ustawa była głosowana. Tą zależność od demokratów pokazało również właściwe głosowanie nad tymi ustawami. Większość republikanów w Izbie była przeciw. To głosy demokratów sprawiły, że ta ustawa przeszła tak łatwo. Ale nie tylko kwestia ustawy była tutaj kluczowa. Wydaje się również, że Mike Johnson nie zdecydowałby się na poddanie tych ustaw pod głosowanie, gdyby nie miał swego rodzaju gwarancji bezpieczeństwa ze strony demokratów. Wniosek o jego usunięcie już był gotowy. Marjorie Taylor Greene była gotowa ten wniosek uruchomić. Popierał ją m.in. Thomas Massie, który również zasiada w Rules Committee i również starał się te ustawy zablokować. Johnson czekał na sygnał ze strony demokratów, że w razie problemów, w razie głosowania nad jego odwołaniem, demokraci staną w jego obronie.
I tutaj myślę, że na korzyść Johnsona przemówiło to, że do tej pory był politykiem mało znanym. Mimo że jest nazywany MAGA Mike, wiadomo o jego bliskich związkach z Donaldem Trumpem, mimo że jest ewangelikalnym chrześcijaninem, konserwatywnym, zdecydowanie <laughs> dalekim od poglądów progresywnych demokratów, to w pewnym sensie, i to pojawiało się w niektórych relacjach z amerykańskiego kongresu, jest przez demokratów uznawany za polityka uczciwego, za polityka starającego się doprowadzić sprawy do końca, który nie bawi się w jakiegoś rodzaju brudne gierki, który nie ma takiego bagażu negatywnych konfrontacji z różnymi politykami, jakie miał Kevin McCarthy. I w związku z tym demokraci, wiedząc, że Johnson jest skłonny poddać pod głosowanie te istotne ustawy zawierające właśnie pomoc dla Ukrainy, czy Izraela, czy Tajwanu, byli skłonni zaoferować Johnsonowi pewną linę bezpieczeństwa, pewne zabezpieczenie na wypadek takiego głosowania nad jego odwołaniem, którego nie chcieli zaoferować McCarthy'emu. McCarthy przepadł, został usunięty ze stanowiska również dzięki demokratom, którzy nie chcieli mieć z nim nic wspólnego. Johnson został uznany za możliwego do zaakceptowania w partii demokratycznej, zwłaszcza że przed nami jeszcze tylko kilka miesięcy do wyborów i w związku z tym taka umowa została zawarta. Johnson otrzymał tą gwarancję bezpieczeństwa, przynajmniej na razie, i to w skuteczny sposób powstrzymało to głosowanie. Do tego głosowania nad usunięciem Johnsona przynajmniej na razie nie doszło. I to z całą pewnością był drugi ważny filar tej przemiany, która nastąpiła w ostatnich dniach, tej szansy na to, by przegłosować właśnie pomoc dla Ukrainy. Trzecim ciekawym elementem, który mógł wpłynąć na tą decyzję, jest coś, co Jonathan Martin na łamach Politico nazwał pamięcią mięśniową republikanów, zwłaszcza istotną tutaj w przypadku Mike'a Johnsona, który wychowywał się przecież w latach 80. w czasach Ronalda Reagana, zimnej wojny, walki z Imperium Zła. I te elementy, które wówczas uchodziły za taką klasykę republikańskich poglądów, być może wciąż jeszcze gdzieś są obecne w myśleniu Mike'a Johnsona. To stało się widoczne dosyć w tych jego ostatnich wypowiedziach o konieczności pomocy Ukrainie. Johnson przez wiele miesięcy tak naprawdę znajdował się pod bardzo silną presją ze strony amerykańskich mediów, ze strony amerykańskich polityków i to nie tylko demokratycznych, ale również republikańskich. Musiał słuchać kolejnych briefingów amerykańskich służb dotyczących sytuacji na Ukrainie i miał dobre rozeznanie w tym, jak tragiczna zaczyna być sytuacja na Ukrainie, jak szybko pogarsza się sytuacja walczącej Ukrainy i że koniec tej wojny, katastrofalny koniec dla Ukrainy, stał się niebezpiecznie bliski, również właśnie przez to, że tej amerykańskiej pomocy zabrakło. I wydaje się, że ta presja, ten obraz upadającej Ukrainy, narastających problemów dla Stanów Zjednoczonych, również ta presja ze strony polityków nie tylko amerykańskich, bo przecież również politycy z zagranicy przyjeżdżający do Stanów Zjednoczonych, starało się wywierać wpływ na republikanów, w tym na Mike'a Johnsona, by przekonać ich do pomocy dla Ukrainy. I wydaje się, że to również mogło mieć spory wpływ na decyzję Johnsona, mogło też odświeżyć pewne schematy myślowe, które jednak wciąż gdzieś wśród republikańskich polityków widocznie są obecne, które gdzieś tam z czasów zimnej wojny się uchowały, które przekonały go do tego, że w tej sytuacji rzeczywiście słuszną rzeczą jest pomoc Ukrainie, by nie upadła w swojej konfrontacji z Rosją. Wreszcie czwartym elementem tej układanki, ale elementem nie ma co się oszukiwać, jednym z najważniejszych był Donald Trump. Donald Trump, który przecież twierdzi, że tej wojny by nie było, gdyby to on był prezydentem, że być może pomoc Ukrainie przedłuża tylko ten konflikt i powoduje ludzkie nieszczęścia i trzeba jak najszybciej dążyć do rozwiązania pokojowego, a on sam, gdyby został prezydentem, zakończyłby tą wojnę w 24 godziny. Donald Trump mógł się okazać najtrudniejszą przeciwnością, na jaką napotkałby Mike Johnson na swojej drodze do zmiany decyzji. To przecież Donald Trump aktywnie zaangażował się w to, by nic nie wyszło z tej wynegocjowanej w Senacie ustawy łączącej kwestię pomocy dla Ukrainy z kwestią reformy imigracyjnej i bezpieczeństwa amerykańskiej granicy. Trump wtedy intensywnie nakłaniał swoich stronników do tego, by głosowali przeciwko tej ustawie i by nie pozwolili jej dojść do skutku. Tym razem Donald Trump udzielił swego rodzaju cichego błogosławieństwa. Co prawda nie wyszedł i nie powiedział, że zmienił zdanie i teraz Stany Zjednoczone powinny z całych sił popierać Ukrainę, ale nie blokował, wyrażał ciche przyzwolenie, rozmawiał z Johnsonem, spotykał się z nim w Mar-a-Lago, rozmawiali telefonicznie i wydaje się, że Mike Johnson otrzymał od Donalda Trumpa takie błogosławieństwo, zielone światło mówiące: nie będzie z mojej strony trudności, możesz działać. Dlaczego Donald Trump w tej sprawie zmienił zdanie? Tutaj jesteśmy oczywiście skazani na rozmaite spekulacje, co mogło wpłynąć na zmianę myślenia Donalda Trumpa. Trzeba pamiętać, że jeździło do niego również wielu polityków, tak samo jak Mike Johnson, on również spotykał się z republikańskimi przede wszystkim politykami, którzy przekonywali go do tego, że w tej sytuacji słusznym jest, żeby tą pomoc Ukrainie przekazać. Sam Mike Johnson według rozmaitych relacji miał również nakłaniać do tego Trumpa, używając między innymi takiego argumentu, że jeżeli ta pomoc nie zostanie dostarczona, to dla Donalda Trumpa może to być problem, ponieważ rozpocznie swoją potencjalną drugą kadencję w styczniu 2025 roku w sercu międzynarodowego kryzysu i zamiast skupiać się na tych rzeczach, które są istotne z punktu widzenia jego programu, bezpieczeństwa granicy amerykańskiej gospodarki, będzie musiał zarządzać wielkim światowym kryzysem i dlatego bardziej opłacalnym jest wsparcie Ukrainy teraz, tak aby ten chaos nie nastąpił. Być może w tym argumencie była jeszcze dodatkowa zmienna. Gdyby Ukraina rzeczywiście upadła w ciągu najbliższych tygodni, trudno powiedzieć, kto w przekonaniu amerykańskiej opinii publicznej ponosiłby za to odpowiedzialność. Czy prezydent Biden, czy jednak republikanie, którzy odmówili Ukrainie pomocy i sam Donald Trump. Gdyby tak było, mogłoby to jednak oznaczać poważny kampanijny koszt na kilka miesięcy przed wyborami. Mogłoby to oznaczać, że ta kampania wyborcza, zamiast skupiać się na tych tematach, które są dla Trumpa nośne, jak już wspominana kilkukrotnie kwestia granicy, skupiłaby się właśnie na tematach międzynarodowych, takich jak Ukraina, i to nie byłoby dla Trumpa wygodne, więc być może również częścią tego argumentu przekonującego Trumpa była sugestia, że lepiej zdjąć ten temat ze stołu, lepiej odsunąć go gdzieś daleko, lepiej spowodować, żeby on nie odgrywał jakiejś centralnej roli w tej kampanii, zwłaszcza że można to zrobić w sposób, który, mówiąc wprost, w bazie wyborczej tej najbardziej zagorzałej republikanów, Trumpa nie obciąży. Winne będzie z ich perspektywy kierownictwo republikanów w Izbie Reprezentantów, w tym Mike Johnson, który głosował z demokratami, ale nie sam Donald Trump, który nie brał w tych wszystkich wydarzeniach udziału. Jest też nadzieja, że do wyborów jest na tyle daleko, że elektorat zdąży tą kwestię przed wyborami zapomnieć. Jakie wnioski płyną z całej tej sytuacji? Czego to zamieszanie wokół amerykańskiej pomocy dla Ukrainy może nas nauczyć na przyszłość? Ja postanowiłem skupić się na trzech takich elementach, na które warto zwrócić uwagę. Po pierwsze, i być może bardzo istotne, Donald Trump wydaje się możliwy do przekonania. To jest ciekawe, ponieważ według różnych komentarzy, często pojawiających się w mediach, Donald Trump jest tym politykiem, który w tej kadencji będzie, potencjalnej kadencji wciąż Będzie bardziej radykalny, będzie mniej sterowalny, mniej podatny na to, by słuchać kogokolwiek, bardziej polegający na swoich izolacjonistycznych instynktach itd., itd. Tej argumentacji pojawia się rzeczywiście sporo. Tymczasem wydaje się, że w tej sprawie pewien zbiorowy wysiłek zdołał Donalda Trumpa przekonać. Był tutaj oczywiście obecny silnie Mike Johnson. Byli politycy Partii Republikańskiej, którzy pochlebstwami, ale też rysowaniem negatywnych konsekwencji starali się Trumpa do tej decyzji nakłonić. Były oczywiście wpływy zagranicznych polityków. Amerykańska prasa wspomina czy to rozmowę Trumpa telefoniczną z Davidem Cameronem, czy spotkanie z Andrzejem Dudą. W związku z tym wydaje się, że Donald Trump jest do pewnego stopnia możliwy do przekonania. I to jest ciekawe, bo zwracano mi na to uwagę podczas mojej wizyty w Waszyngtonie odnośnie poglądów Donalda Trumpa na NATO. Wszyscy skupiamy się na tych wypowiedziach Trumpa mówiących o tym, że NATO jest przestarzałe, na tych rozmowach jego, czy to z 2018, czy z 2020, czasami to były rozmowy ze współpracownikami, czasami z europejskimi politykami, kiedy sugerował, że Stany Zjednoczone mogą bądź to wycofać się z NATO, bądź to nie przyjść europejskim państwom z pomocą. Natomiast nie skupiamy się na drugim elemencie, mimo że Donald Trump miał tego rodzaju pomysły, to jednak jego współpracownicy byli w stanie mu te pomysły wyperswadować. I tutaj moi rozmówcy zwracali na to uwagę. To oznacza jednak pewną otwartość czy podatność Trumpa na tego rodzaju sugestie w obszarze polityki zagranicznej. To działało w pierwszej kadencji, nie ma powodu, żeby nie zadziałało w drugiej kadencji, tak przynajmniej twierdzili i argumentowali. I myślę, że te ostatnie wydarzenia jednak do pewnego stopnia ich argumentację potwierdzają. Nawet jeżeli takim instynktem Donalda Trumpa w tej sytuacji było nie pomagać dalej Ukrainie, nie przekazywać więcej pieniędzy na ten cel, to jednak perswazja płynąca z wielu kierunków i argumenty, niektóre bardzo celne, takie jak dotyczące jego kampanii wyborczej czy potencjalnej prezydentury, odniosły w tej sytuacji skutek. Myślę, że warto o tym pamiętać i wyciągać z tego wnioski na przyszłość. Po drugie, niestety, ale ogromnym zagrożeniem dla dalszej pomocy Ukrainie będzie to, co dzieje się w Izbie Reprezentantów i co może się wydarzyć po wyborach 2024 roku. Nie wiemy, jak ta kompozycja Izby Reprezentantów będzie wyglądać, ale jeżeli republikanie zachowają większość, to może być naprawdę trudno. Pytanie, jak ta większość będzie wyglądać, jak duży będzie ten margines przewagi nad demokratami, czy znowu ci radykałowie będą w stanie zablokować konkretne ustawy i ilu tych radykałów tak naprawdę jest. I tutaj w tym ostrzeżeniu pewien element pozytywny płynący z rozmaitych relacji amerykańskich dziennikarzy na co dzień relacjonujących wydarzenia z Kapitolu.
Najprawdopodobniej jest tak, że mimo iż większość republikanów w Izbie zagłosowała przeciwko pomocy Ukrainie i w ogóle przeciwko tym ustawom, to jednak niekoniecznie większość była przeciw. Należy pamiętać, że jest to rok wyborczy, gdzie większość tych polityków musi się wykazywać przed własnymi wyborcami tym, jakie działania podejmowało na Kapitolu, żeby walczyć skutecznie o reelekcję, że wiedzieli z góry, iż te ustawy przejdą, ponieważ demokraci zdecydowali się poprzeć w tych wysiłkach Johnsona i tą część republikanów, która była za. W związku z tym mogli komfortowo ci politycy zagłosować przeciw. Zatem o ile część radykałów zapewne głosowała przeciw z pełnym przekonaniem, o tyle część zagłosowała tak, ponieważ było to politycznie bezkosztowe, a jednocześnie opłacalne. Pytanie tylko, jak duży był to margines i jak to się będzie układało w przyszłości. Niemniej pewna nadzieja w tym jest. No i trzeci wniosek dotyczy demokratów w Izbie Reprezentantów. Wśród demokratów w Izbie Reprezentantów zmieniło się kierownictwo. Tam jeszcze nie tak dawno temu również było dosyć geriatrycznie. Była Nancy Pelosi, wieloletnia liderka demokratów w Izbie. Teraz od kilkunastu miesięcy jest Hakeem Jeffries. I trzeba przyznać, demokraci w Izbie Reprezentantów okazują się zdumiewająco skuteczni, mimo że są w mniejszości, czy to jeżeli chodzi o ustawy budżetowe, czy to jeżeli chodzi teraz o pomoc Ukrainie. Bardzo sprawnie zawierają porozumienia z Mike'em Johnsonem, przegłosowywują te rzeczy, na których im zależy, pokazują dosyć dobitnie słabość republikanów i myślę, że należy uznać tutaj, że kierownictwo Jeffriesa ma przyszłość. To jest z pewnością polityk, który swoją skuteczność potwierdził, mimo iż jego partia znalazła się w mniejszości. Z drugiej strony to, co wydaje się oczywiste i o czym mówiłem już wcześniej, podziały wśród republikanów są bardzo znaczące, bardzo też negatywnie wpływają na wizerunek tej partii, która z kolei ma większość w Izbie Reprezentantów, ale tak naprawdę paraliżują ją radykałowie w Rules Committee, paraliżują ją wewnętrzne podziały w większości kluczowych ustaw. Speaker Izby Reprezentantów musi się uciekać do współpracy z opozycją. To wszystko dla republikanów nie wygląda dobrze i jest bardzo ciekawym, jak to się przełoży na wyniki wyborcze kongresmenów republikańskich, jak ocenią tą słabość wyborcy w lokalach wyborczych za kilka miesięcy.
I to wszystko w tym odcinku po amerykańsku po dłuższej przerwie. Zdaję sobie sprawę, że tematów jest mnóstwo i dlatego obiecuję, że już w najbliższym czasie pojawi się odcinek podsumowujący sądowe perypetie Donalda Trumpa, bo zaczęła się przecież pierwsza sprawa kryminalna z udziałem prezydenta, ta w Nowym Jorku. Będą też zapewne kolejne odcinki dotyczące bieżącego stanu kampanii wyborczej, ponieważ coraz bliżej już wybory 2024 roku i najwyższy czas przyjrzeć im się bardziej uważnie. Dziś już dziękuję za uwagę. Andrzej Kohut, do usłyszenia.